Także ja dziękuję tutaj naszym, naszym miłym widzom do, za, do oglądania do końca. Zapraszam do subskrybowania, y, polubienia też tego właśnie krótkiej, krótkiej rozmowy.
Niech Cieszynie przyjeżdżają.
Niech przyjeżdż-, Ryszard mówi, przyjeżdżajcie do Cieszyna. Y, Coś tu się zawsze dzieje. Y, A my lecimy dalej. Czekam na te wasze komentarze. Tak, chciałbyś jeszcze coś dodać?
Jest, wiem, o co chodzi. Jest okej.
O, to mnie cieszy. Ja tu pójdę do Żabki. To jest Żabka i coś do jedzenia kupimy. Tak, do jedzenia, nie, nie do picia. To mi się podoba, że ty nie chcesz do picia, tylko do jedzenia.
Nie.
Kiełbasa.
Ja se kupię sam z połem. Tam jest połem dalej.
Z połem.
Tak. Jest tańsze jedzenie jak tu.
No ale ja mam problem, bo ja kartą płacę, ja nie mam gotówki. Chyba nie wiem, czy na dole jest ten kantor czynny, to jak zejdziesz ze mną do kantoru, to no to chodźmy, my słuchajcie, my się przejdziemy do kantoru.
Jest.
Dziękujemy za oglądnięcie do końca.